W tym filmie przetestujemy nową aktualizację Squid Game w Fortnite, a w niej nowe bronie, nową mapę i przy okazji skiny. Poza tym powiem wam, jak możecie zgarnąć pakiet Squid Game za darmo, więc koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeśli jesteście tu nowi, to zasubujcie kanał z dzwonkiem. Jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. No a jeżeli wy będziecie kupowali coś we Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, także na samym początku mamy w ogóle nowe lobby na czekanie właśnie na giereczkę, czyli właśnie pokój ze Squid Game. Naprawdę bardzo ciekawie się to prezentuje, natomiast my lecimy sobie na całkiem nową mapę w reaktywacji. No i generalnie co, ostatnio troszeczkę nie było znowu filmów, ale teraz po raz kolejny wracamy, bo mamy naprawdę ogromny update. I co, ja tutaj za bardzo właśnie nie grałem, dlatego no, zagrałem jeden mecz, oczywiście wiadomo, dla testa trzeba sobie czasem przetestować i sprawdzamy, co my tutaj mamy, ponieważ tutaj podobno mamy grę. Na tym oto polu, na dole pola mamy grę, ale to zaraz sobie tam przejdziemy, ponieważ to jest reaktywacja. Tutaj są dymy, zadymka, wiadomo o co chodzi i mamy PM-a. To nie jest nowy PM, bo jeszcze dodali nowego PM-a, o czym nie wiem, czy mówiłem, czy nie, natomiast moi drodzy, Squid Game'owa aktualizacja, Squid Game'owe skiny, naprawdę ogrom zmian, naprawdę bardzo przefajne nowości i ogólnie wszystko. Natomiast tutaj mamy pierwszego już gagatka, pierwszego oponenta, on jest tutaj, okej, on wejdzie i my sobie go zesprejujemy. Lecz, moi drodzy, jak się okazuje, to generalnie skiny Squid Game'owe są całkiem drogie. No i co, nie będę tutaj wam owijał w bawełnę, ale możecie zgarnąć je za darmo, tak? Możecie zgarnąć je za darmo i jest to spowodowane mną. I na głównym kanale ci, co oglądali, to już wiedzą, ci, co jeszcze nie oglądali, to teraz mogą się dowiedzieć, że możecie wygrać poprzez właśnie zostawienie łapeczki do góry i skomentowanie filmu na głównym kanale. Tam jest szansa na wygranie tego pakietu. I przy okazji na moim Discordzie, jak będziecie grali sobie na moich mapach w trybie kreatywnym i jak wbijecie diamenta, to wtedy kwalifikujecie się do konkursu właśnie o też kolejnego skinka Squid Game. Także możecie sobie generalnie właśnie wpaść i to obczaić, ponieważ to jest mega spoko. Jest to ode mnie dla was z okazji tego, że po prostu gracie na moich mapach, jest to taka nagroda dla was. Przy okazji, moi drodzy, no to, że oglądacie filmy. Dlatego tak w ten oto sposób możecie zdobyć za darmo skiny Squid Game, a my przechodzimy tutaj do minigierki. Co, mam nadzieję, że w miarę wam to wytłumaczyłem. Jak coś, to wpadnijcie sobie na główny kanał, na film i tam wam wszystko bardziej wytłumaczam, co i jak. Ale dobra, my przechodzimy tutaj. Tutaj jest podobno gra. Jest gra, okej. Jest gra. Ona się patrzy, okej. To jest mocne.
Ja ją słyszę, ale tak ledwo co. Wy tego pewnie nie słyszycie, ale ja słyszę. Okej. Ja się boję, że jak się ruszę, to się od razu ten. Okej. Czekajcie. Okej. Dobra, mamy to. Ej, to jest straszne. Dobra, mamy to. Let's go. Dobra, kurde, sorry, troszeczkę się zestresowałem, <laughs> widzowie, ale no to jest dość stresujące, jak idziecie i wielka lalka się na was patrzy z Squid Game. No i dobra, to było pierwsze wyzwanie. Tego nigdy wyzwania akurat nie robiłem, więc to akurat ciekawe, jak na to, że robiłem je w tym momencie właśnie tutaj pierwszy raz. Dobra, bierzemy to, malinki biorę do EQ, idziemy się nawalać. Mamy mega dobry loot, natomiast przydałoby się też znaleźć nowego PM-a. No kurde, wam powiem, widzowie, że bardzo poddymiona jest tutaj ta aktualizacja, bardzo fajna. Dobra, tutaj jest jeszcze to. Ej, fajnie, dużo tutaj jest tych rzeczy, a przy okazji disco bomba tam była. No powiem tak, naprawdę niesamowicie mi się to podoba. No ale niestety nie dostaliśmy żadnych nagród takich fajnych, typu na przykład, nie wiem, jakieś emotki czy coś takiego. No generalnie dostaliśmy same takie nagrody. Jeśli chodzi o te nagrody, no to możecie je zdobywać na Twitchu, z tego co wiem, jakieś Fortnite'owe nagrody, w sensie tam jakieś emoji, graffiti, takie nudy straszne. Natomiast no tutaj u mnie już w tym właśnie konkursiku są lepsze rzeczy do zgarnięcia. Tam jest Mr. Beast, tutaj mamy kolejnego oponenta, który też sobie się wywala i to są jakieś absolutne boty, nie wiem, kurde, no w tym reloadzie są same istne boty. Dobra, ale musimy jeszcze bardziej obczaić tą mapę. Ja i tutaj aż tyle nie grałem, nie? To jest taka praktycznie moja druga gierka tutaj, na tej mapie, więc no co, trzeba zobaczyć, co tutaj jeszcze są za gry, o ile w ogóle jakieś są, bo tamtą akurat widziałem na TikToku. Ciekawa gierka, w sensie no szkoda, że tutaj tak mało lootu jest. Ej, tutaj mnie ktoś bije, ja muszę tutaj loot wziąć, dzięki stary. To jest gdzieś ziomek, tu jest ziomek kolejny. Oj! Okej. Dead. Mamy jednego fraga kolejnego, musimy go dobić. Nie ma nowego itemu, szkoda. Tutaj mamy Daigo. No i demoniczny Daigo w tym momencie został poskromiony przez demoniczny Hexo. Let's go. Dobra, lecimy dalej, widzowie, lecimy dalej. Absolutne kino tutaj się dzieje, tak szczerze. Nie wiem, w ogóle ta mapa mi przypomina trochę chapter 4? Tak mi się wydaje. Będzie ona ogólnie przez weekend cały czas w rotacji. Później już ta rotacja się oczywiście zamieni, czyli klasycznie, bo tutaj wiadomo, no nie, cały czas nie może być jednej mapy. Myślałem, że będzie grało więcej ludzi w to. Nie wiem, czy ludziom się to podoba, czy się nie podoba ten Squid Game Fortnite. No wydaje mi się, że można by to było też lepiej zrobić pod względem jakichś itemów i tak dalej, bo mamy jeden nowy item, w sensie jedną nową broń i jest to właśnie SM, tylko że go tutaj nie ma. Okej, w tej skrzynce go nie dostaliśmy, definitywnie nie za ciekawa sprawa. Ale dobra, bierzemy sobie takie itemy i idziemy się nawalać. Może ktoś będzie miał to, tu jest ziomek, okej. Siema przystojniaku, okej, leży jeden, skibidi. Dobra, przydałoby się to wziąć i po prostu sobie tam do niego podlecieć. Może on będzie miał ten item, ale wątpię, nie wiem, mam nadzieję, że będzie miał. Dobra, wielki tutaj test. Czy ten ziomek miał item? Nie miał, ale miał mamuta. Czy ja chcę mamuta?
O, i tak też jest to coś nowego i obok leży pistolet bojowy. No kurczę, wam powiem, że to tak dropi, że nie dropi. <laughs> Tak dropi, że nie dropi i tyle. Czekajcie, tutaj trzeba przymierzyć. Czemu do mnie strzela? Dobra, to jest bot, to jest niemożliwe, że gracz realnie by tak o mnie wiedział aż daleko. Dobra, dobijamy go od razu i on też nie ma itema. Okej. No nie wiem, co tutaj sądzić o tym update'cie Squid Game. Wydaje mi się, że jedną z najciekawszych zmian tutaj to są skiny oczywiście. Skiny to wiadomo, coś, co każdy lubi i uwielbia. Dlatego, moi drodzy, oj, weźcie sobie udział w konkursie. Co to jest za bot? To jest bot. Istny bot to jest, dobra, dobijamy go od razu. I on miał PM-a, ale to nie ten PM, którego my szukamy, widzowie. Let's go! Dobra, idziemy tutaj. O, grapple. Co to? To jest to? Czy to nie jest to? To jest coś innego. Dobra, to nie jest to. A mamy nowy grappler, którego ja nie mogę podnieść. Nice. I tutaj jest ziomek jakiś. Okej, on jest w środku. To my sobie to zlutujemy szybciutko. Dobra, idziemy się w niego wbić szybko. Albo nie, bo czekajcie, tu jest jeszcze jedna. W ogóle czemu jest taka mała szansa na tego PM-a, jakby, bro. Jest jedyny item i na niego nie ma prawie w ogóle szans. No nie wiem, może będzie więcej itemów w kreatywnym. I tak wyspy kreatywne będzie się dało publikować dopiero od sierpnia, więc ja może dla was zrobię jakąś wyspę, ale nawet jak zrobię tą wyspę, to dopiero w sierpniu będę mógł wam ją wstawić. Czy on trzyma PM-a nowego? Nie, to jest stary PM. Jakby, bro, czemu nikt nie ma nowego PM-a? Czemu każdy gra tym starym? Dobra, bierzemy sobie beczkę i chciałem wziąć to coś i chyba wezmę. Dobra, zrobimy tak i idziemy stąd. Dobra, mamy Chuck Jugga. Nikt nie ma nowego PM-a, to jest jedyne jeszcze, na czym mi zależy, bo już wszystko, całą resztę omówiłem. Generalnie update, nie wiem, czy jakiś duży to był, czy mały. Dziwny, dziwny, w sensie myślałem, że to będzie jakieś bardziej takie podkręcone. Tych gierek prawie nie ma, to są gierki typu takie, że... O, dobra, ale mamy PM-a chociaż. To są gierki takie, że je zrobicie na start gry i później już tyle. Ale dobra, zobaczmy, jak ten PM siedzi. Okej. PM akurat ciekawy, pistolet maszynowy Red Eye. Okej. Okej. Dobra. No w miarę wam powiem, że to kurczę chodzi. O, i się okazuje w ogóle, że przerwało mi nagrywanie, ale tak, chciałem powiedzieć, że fajny PM, fajny PM. No i nie pytajcie, <laughs> czemu mi przerwało nagrywanie. Okazało się, że nagle mój komputer nie ma pamięci. No fajnie, że akurat to się wydarzyło podczas nagrywania filmu z Fortnite, z nowego update'u Squid Game'owego, ale dobra, no szkoda, przydałoby się jakieś takie itemy, no nie wiem, może jakiś Scar Squid Game'owy, takie customowe, jakiś medalion Squid Game, kurde, to by się działo bęc, ale Fortnite ostatnio nie umie w kolaby chyba, mi się tak wydaje, w sensie te takie większe kolaboracje, nie wiem, jak wyglądają w zapleczu, bo wydaje mi się, że jakby kiedyś to chyba było, kiedyś te kolaby były takie mocniejsze, że to tak nazwę. Nie wiem, jak to powiedzieć, żeby to tak fajnie zabrzmiało, no.
Na pewno były ciekawsze chyba, nie? A ta disco bomba się czymś różni. Oj, tam jest Oj, on leży, <laughs> okej. Nice. Dobra, no kiedyś te kolaby były chyba, nie wiem. No ale fajny update. Czy tutaj jest coś takiego mega nadzwyczajnego, to nie wiem. Poza... Uj, ten PM jest akurat mocny, tak szczerze, ale kurde, ja tutaj też jestem mocno obity przez ziomów. Przestańcie mnie bić, ziutki. Kurde, no nie za ciekawa sprawa. Dobra, leży jeden skibidi, leży jeden skibidi, leży drugi skibidi. Dobra, dobijamy go automatycznie i uwaga... Okej, tam są jeszcze ziutki. No nie wiem, kurczę, co wam mogę powiedzieć, widzowie. Fajnie, coś jest, ale czy to starczy? Nie wiem, Epic jedzie na wakacje. Okazuje się w ogóle, że Epic dopiero będzie teraz wyjeżdżał na wakacje. No więc kontentu nie będzie na pewno. Może jeszcze jakiś tutaj update do plików wrzucą? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze Superman będzie wchodził. Jak Superman będzie wchodził, to akurat będzie banger. Oj, tutaj są ziutki. Ej, to jest mocne! Ej, to jest mocne! Ej, co jest grane? Dobra, ej, ta broń jest mocna, potężna ona jest. Podoba mi się bardzo, mimo tego, że to jest w ogóle chyba defaultowy po prostu PM, tylko że z tym jakimś celownikiem, to jest mocne. I co jest mit? Egzotyk! Yo, let's go! Ej, robimy ten, huntujemy itemy, mamy egzotyka, widzowie, to jest crazy. Może nagram w ogóle też jakiś film wam właśnie z hunta, bo widziałem, że jakby są takie, nie hunty, tylko po prostu, że ludzie te itemy szukają. Dobra, ten PM-ik jest fajny, jak on tak, kurczę, mi się tak przyjemnie strzela, nie? Taki luźny laser dajesz. Możesz sobie nim tak ten. Ej, fajne, fajne, fajne. Akurat PM-ik wyszedł im, wyszedł im. Dobra, idziemy zrobić to. Jen, jak ja dawno tego nie robiłem tym RPG-iem, nie? Ale dobra, rzucamy bombę. Czy ta bomba się czymś różni? Czy to jest ta sama bomba, co była kiedyś po prostu, tak? Ona się niczym nie różni, Fortnite. Czy ona się naprawdę niczym nie różni, Fortnite? Fortnite, czy wy dodaliście tą samą disco bombę i nazwa... Ej, w ogóle czemu jest tyle spazów? Okej, to akurat ciekawe, że jest tyle spazów. Ej, ta broń jest aimbotem dosłownym, nie? Dobra, mocne to jest, ale no dobra. Co, podsumowując update, spoko. Dla mnie łapeczka do góry. No nie wiem, tutaj są jeszcze te gry. Ej, tu jest może jakaś gra, labirynt. Idziemy zobaczyć labirynt. No te gry powinny być na wierzchu chyba bardziej, nie? Bo tutaj co, wchodzę, ojeny, tutaj jest labirynt dosłowny. Tutaj są Squid Game'y. Znaczy Squid Game'y. Tutaj jest to. Chyba było w serialu, ale nie wiem. No ale kurczę, co wam mogę powiedzieć? Tutaj... O kurde, tutaj są jakieś dymy. Tu jest ten! O, ten obszar. Ej, kurde, bo strefa bije po 5 obrażeń. Holy, cholipka. Dobra, końcówka gry. Bierzcie udział w konkursiku. Jak coś, to wpadajcie na główny kanał, tam jest to bardziej wytłumaczone, natomiast no. Spod tego filmu, żeby nie było, już tłumaczę, nie będę losował nikogo, więc nawet jak napiszecie, że tutaj bierzecie udział, to stąd nikogo losować nie będę.
Losowani zwycięzcy będą na głównym kanale, tak tylko wam tutaj zaznaczę, moi drodzy, jakby ktoś się zastanawiał. I tam jest oponent, kurczę, pieczarka i może z jakiś tutaj disco bomba. 360... Uuu, co jest? Ja go zabiję niczym, nie? Dobra. Edit kurs, edit kurs, edit kurs. Edit kurs? Dobra, mamy to. No i co? Nowy skinek strażnika Squid Game został tutaj zrobiony winek nim. Dziękuję wam za obejrzenie, ja byłem Hexo, do zobaczenia i trzymajcie się i cześć!